Czytaj z Albikiem wypuściło ostatnio aż 6 nowości. 2 książki, moje pierwsze literki i cyferki oraz 4 interaktywne gry memo. Zachęcam do obejrzenia mojego pierwszego filmu. Tam pokazuję, co to jest albik oraz jak działa, jego wszystkie funkcje i cechy. Także jeżeli jeszcze nie widziałeś tego filmu, to zapraszam. Linki wszystkie pozostawiam Wam na dole w opisie pod filmem. W książce Moje pierwsze literki zostały zaprezentowane litery alfabetu, które dziecko może usłyszeć, ale i przeczytać, zobaczyć. Dodatkowo litery są pokazane w formie drukowanej, ale i pisanej, po to, aby dzieci nauczyły się rozróżniać oba sposoby zapisu. W książce dodatkowo możemy usłyszeć różne wierszyki, dialogi, ciekawostki, ale mamy też również quizy o średnim stopniu trudności i o już bardziej takim zaawansowanym. Zapisane na kartach wyrazy tutaj są podzielone na sylaby, co pozwala dzieciom szybciej opanować sztukę płynnego czytania. Oczywiście w utrwaleniu tej wiedzy pomogą nam właśnie te dwupoziomowe quizy, które są naprawdę bardzo fajne. Na ostatniej stronie znajduje się interaktywna gra planszowa z bajkowymi postaciami. Jest Syrenka, kot w butach, jest też Pinokio, czerwony kapturek, no i są też tutaj różne literki. To odpalamy Albika.
A, B, C, C. Celinka częstuje gości lemoniadą. C, B, L, D, G, E. Diabeł, E, Kle, rek. Drzewo. Podziel ze mną wyraz na głoski. D, Ż, E, W, O. Dom. Podziel ze mną wyraz na głoski. D, O, M. F, S, L. Goryl. H. I. Na tej stronie pozna J. K. Ł. Lampa. Ławka. M. N. N. Ma. W, Li. W tej. Na. Ma. Li. N. Na. Gotowe muffinki. Gotowanie z mamą to świetna zabawa. Sypie się mąka i pachnie kawa. Gdy muffinki pyszne upieczemy, to całą rodzinę poczęstujemy. T. N. U. Sowa. Podziel ze mną wyraz na głoski. S. O. W. A.
Witaj w grze! Teraz rzuć kostką i idź do przodu o tyle pól, ile wypadło oczek. Jeśli trafisz na kamyk z literą, dotknij jej albikiem. Kopciuszek wybiera mak z popiołu, aby móc pójść na bal. Dowiedz się, jak możesz pomóc Kopciuszkowi i dotknij albikiem dziewczynki. Proszę, narysuj czarodziejską różdżkę, która wyczaruje dla mnie balową suknię i karetę. Gdy ci się to uda, możesz przesunąć się o 5 pól. Zatrzymaj się na krótką chwilkę i pomóż Plastusiowi znaleźć jego przyjaciół z piórnika. Dotknij Plastusia, a dowiesz... Wszystkie przybory wysypały się z piórnika Tosi. Pomożesz mi ich poszukać na planszy? Za każdy znaleziony... Witaj, nasz przyjacielu! Zła... Brawo! Gratulujemy! Znalazłeś skarb jako pierwszy!
Ta książka bardzo przypomina mi moje dawne książki, jak byłam mała, zwłaszcza tutaj czy kolorystyka, czy ilustracje, nie wiem, jakoś tak mi przywołują dziecięce wspomnienia i te dziecięce książeczki. Bardzo mi się podoba, jak jest skonstruowana. Wszystko jest tak ładnie tutaj posegregowane. Czy tutaj te literki, fajnie, że są podzielone na sylaby. Tutaj mamy też fajne, krótkie wierszyki. Gdziekolwiek najedziemy, to Albik nam odczyta wszystko, czy z podziałami na głoski, na sylaby. Wszystko jest tutaj naprawdę bardzo przemyślane, bardzo ładnie to wygląda. Dodatkowo lektor, moim zdaniem od A do Z jest naprawdę bardzo fajny. Pani ma naprawdę bardzo przyjemny głos. Głos jest bardzo taki czytelny, zrozumiały i przyjemny dla ucha. Tak samo na końcu w tej grze planszowej wszystko jest bardzo fajnie opowiedziane. Bardzo przyjemnie się tego wszystkiego po prostu słucha. Jedyne co usłyszałam, chy, nie ch, tylko chy, tylko mamy już ch, y.
H.
Tak samo tutaj mamy k, k powinno być.
K.
Tutaj wszystko, reszta jest naprawdę bardzo ładnie wymawiana. Ta książka o literkach bardzo, ale to bardzo mi się spodobała i zdecydowanie podoba mi się tutaj te odcięte paski, że to jest wszystko na białym tle. Jakoś tak lepiej się czyta i na to wszystko patrzy i przez to jest schludniejsze moim zdaniem w wyglądzie i wszystko jest oczywiście delikatne. Wszystko to, co jest wkoło, jest bardzo takie delikatne i to jest naprawdę przyjemne dla oka. Moje pierwsze cyferki to książka, gdzie mamy różne liczby od 1 do 20 i tutaj są już postacie z baśni.
Doskonale rozwiną umiejętności liczenia oraz dodawania i odejmowania. Na końcu oczywiście również jest interaktywna gra planszowa, w której dzieci będą towarzyszyć Jasiowi i Małgosi w drodze powrotnej do domu. Jest oczywiście bardzo dużo quizów do rozwiązania i zagadek na spostrzegawczość. No i to jest też świetnym sposobem na utrwalenie już zdobytej wiedzy o cyfrach i liczbach. O, i tutaj jest nasza cała gra planszowa. Pokażę Wam, jak działa.
Cyfra 1. Cyfra 2. Cyfra 3. Cyfra 4. 5, 6, 7, 8. Czwarty wróbel. Drugi wróbel. Trzeci wróbel. Wiewiórka. Żołędzie. Liście. Astry. Piękna królewna. Łabędź. Naczynia. Koźlątko. Koźlątko. 10, 11, 12. Liczba 12. Słońce. Królewna. Królewna. Na początku swojej wyprawy napotykasz przestraszone koźlątko. Znajdź je na obrazku i posłuchaj, co się wydarzyło. Przechodząc w pobliżu wielkiego drzewa, słyszysz jakieś szepty. To trzy krasnoludki rozmawiają o zakopanym skarbie. Odszukaj skrzaty i sprawdź, co się potem wydarzyło. Zbliżasz się do drzewa, za którym siedzą krasnoludki i zasłuchujesz się w historii tajemniczego skarbu. Nawet nie zauważasz, że minęło parę godzin. Tracisz jedną kolejkę. W tym czasie narysuj krasnoludka.
Ta książka jest już zupełnie inaczej skonstruowana. Widać tutaj doskonałą naukę przez zabawę, właśnie przez to, że na każdej stronie są zupełnie inne bajki. No i wpleciona moim zdaniem jest tutaj matematyka. Ona tutaj nie gra pierwszej roli, bo pierwsze skrzypce grają właśnie te bajki i to jest bardzo fajne. Super jest tutaj wszystko przedstawione, zobrazowane. Zauważcie, że gdziekolwiek dotknę, tam Albik to wszystko odczytuje i naprawdę wystarczy delikatnie przyłożyć to pióro, a ono już samo odczytuje.
Niebo.
Więc tutaj ta precyzyjność tego odczytu jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Jeśli chodzi tutaj o tę grę planszową, to ona mnie najbardziej zaciekawiła, bo podoba mi się to, że właśnie mamy książkę, mamy pióro, dotykamy sobie tutaj po kolei tych różnych kamieni. Oczywiście rzucamy też zwykłą, standardową, klasyczną grą, kostką do gry, no i wyrzucamy oczka. No i dziecko musi właśnie wykonać różne polecenia, narysować krasnoludka i to jest fajne, że to nie jest tylko, że wykorzystujemy książkę i pióro, tylko jeszcze dodatkowo dziecko rysuje, więc to jest naprawdę doskonałe połączenie wszystkiego, rysowania, czytania, ale jednak trochę tej technologii też jest i dzięki temu dziecko jest jeszcze bardziej zachęcone do zabawy. Fajnie zobrazowane, bardzo ładne są dźwięki, nie wiem, szeptów, wody, śpiew ptaków, naprawdę genialne, bardzo fajna jest ta książka. Gra Memo jest grą, którą chyba każdy z nas zna i bardzo lubi. Natomiast jest ona w zupełnie nowej, świeżej, technologicznej trochę odsłonie. Ćwiczy nie tylko pamięć wzrokową, ale też słuchową. Na żetonach do gry są zakodowane różne odgłosy. Tutaj mam instrumenty muzyczne, zwierzęta, dźwięki wokół nas i środki transportu. Zadaniem oczywiście jest odnalezienie jak największej ilości par. Memo zawiera aż 3 warianty gry, które można dopasować do wieku, poziomu zaawansowania graczy. Warianty gry z dźwiękami wymagają użycia oczywiście mówiącego pióra Albik, który kupujecie albo same pióro, albo w zestawach. Każda ta gra zawiera 48 okrągłych żetonów i oczywiście kartę z zasadami. Pokażę Wam tutaj mniej więcej, jak wyglądają żetony. Tak wygląda instrukcja i wszystkie informacje. Tutaj tę kartę po prostu włączamy. W każdym zestawie jest inna karta, żeby Albik mógł rozpoznać, w którą grę chcemy grać. Oczywiście możemy sobie przyciszać, pogłaśniać i tak dalej. Ilustracje są bardzo ładne, klasyczne. Z jednej strony mamy obrazki, a z drugiej oczywiście mamy pozakrywane w jednym. O, dobra, są podwójnie tu. Bardzo ładne ilustracje, proste na kolorowych różnych tłach. Na początek pokażę Wam instrumenty muzyczne. No to teraz zwierzęta.
Witaj w świecie Albika. Chcesz wiedzieć, jak działa interaktywna Świnia. Świnia to zwierzę hodowlane. Odgłosy, które wydaje, nazywamy chrząkaniem. Orzeł. Orzeł to duży drapieżny ptak, będący w Polsce pod ścisłą ochroną.
Dźwięki wokół nas. Ta gra memo jest taka, że te dźwięki to sama muszę się dobrze zastanowić, co to jest za dźwięk, także to akurat łatwe.
Zamek błyskawiczny. Zamkiem błyskawicznym zapniemy kurtkę i plecak.
Środki transportu.
Auto.
Jak do mnie dotarły te gry interaktywne memo, to ogólnie byłam na początku do nich bardzo taka sceptyczna i ja takie miałam podejście, że gry memo interaktywne, że jak to działa, że na pewno to jest, wiecie, trochę przereklamowane, co teraz nie wymyślają, jakie nowości. Ale powiem Wam szczerze, że jak do mnie przyszły i zaczęłam się tym normalnie sama bawić, zaczęłam sobie słuchać tych wszystkich dźwięków, które, uwaga, są naprawdę realistyczne i bardzo dobrze nagrane, świetnie są dobrane, czy zwierzęta, czy te dźwięki wokół nas, czyli takie różne dźwięki z domu, są na przykład genialne, czy instrumenty muzyczne, naprawdę są świetnie nagrane i powiem Wam, że naprawdę się wciągnęłam i uważam, że naprawdę są genialne i bardziej mi się spodobały te gry memo chyba niż te nowości książkowe. Bardzo mi się podoba, że właśnie z tej strony możemy sobie odsłuchiwać dany dźwięk, a z tej strony możemy się dowiedzieć różnych ciekawostek, więc jest świetne, no rewelacja, świetna nowa alternatywa gry memo.
Ja już zauważyłam, że jak do czegoś bardzo sceptycznie podchodzę i że na pewno sądzę, że to jest, wiecie, no już o krok za daleko, dla mnie to jest zbyt nowoczesne technologicznie, to zazwyczaj takie rzeczy potem mi się podobają. Jeżeli chodzi o nowości od Czytaj z Albikiem, no to naprawdę widać, że są przemyślane i fajnie skonstruowane. Gry memo absolutnie skradły moje serce. Czy jak miałabym wybrać, która najbardziej mi się podoba gra memo? Bardzo mi się podobają instrumenty muzyczne, bo to jest taki temat dość fajny, ale też i ciężko dostępny, no bo ciężko nam na przykład, wiecie, no trutu tutu robi trąbka, tak? A resztę instrumentów muzycznych, czy potrafimy naśladować? No niekoniecznie, bardzo trudno, no bo zwierzęta wszystkie w stanie jesteśmy mniej więcej, wiecie, no zademonstrować dziecku. Środki transportu są naprawdę genialne i sama niektórych nie widziałam, nie znałam. Dźwięki wokół nas też są naprawdę super. Także wszystko jest super. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam na mojego Instagrama, bo tam możecie zobaczyć jeszcze więcej. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!